Siemanko, witam was w kolejnym odcinku z World of Tanks Blitz na moim kanale. Dzisiaj sobie mamy ostatni czołg z serii właśnie, które zostaną znerfione, czyli IS-4. I on dostaje dosyć właśnie potężne nerfy. Na początku też chciałbym zwrócić uwagę na to, że zobaczcie, w matchmakingu rzuciło nam 4 ISy 4, dwa w naszym składzie, które nie są w Plutonie i dwa u przeciwnika, które już są w Plutonie, także ten czołg naprawdę bardzo często pojawia się na randomach, nie bez powodu, zaraz o tym powiem. Na początek powiem, co zostanie w tym czołgu znerfione. Znerfione zostaje to, co macie na ekranie, czyli 150 HP i kilka stopni obrotu wieży, ale to nie wszystko, bo znerfiony zostaje też pancerz na tym czołgu. Dokładnie 13 mm z przodu wieży i 12 mm po bokach. Czy to wystarczy? No, nie mam szczerze mówiąc pojęcia, ale wydaje mi się, że będzie dużo łatwiej tą wieżę przebić i będzie to trochę bardziej fair, bo na ten moment IS-em 4 można wyjeżdżać na YOLO i praktycznie nic nie jest w stanie przebijać wieży ISA 4, nawet goldem. Bardzo jest ciężko nawet się wcelować w te weak spoty. Także może, mam nadzieję, że to pomoże w tym, aby właśnie dało się przebić tego ISA 4 jakoś po przodzie wieży, bo póki co ta wieża jest OP, strasznie jest OP i jest bardzo twarda. Zanim powiem jeszcze cokolwiek o czołgu, to przypominam, abyście zasubskrybowali kanał i zostawili łapkę w górę na dole pod filmem. I powtórki, jeżeli macie jakieś ciekawe powtórki, chcecie wysłać, żebym je skomentował, puścił tutaj właśnie na YouTubie, wyślijcie mi na mailu, który też jest w opisie. Wyposażenie oraz zapasy, które ja włożę na ISie 4, macie na ekranie w tym momencie. Ktoś może powiedzieć, hej, tutaj grasz na turbosprężarce, a tam masz adrenalinę. Tak, to dlatego, że zawsze od lat, kiedy mam, znaczy od lat, ISA 4 mam bardzo, bardzo długo i cały czas zapominałem zmienić turbosprężarki na adrenalinę. Jakoś nigdy nie potrzebowałem tego i jakoś zapomniałem zmienić i dzięki temu filmikowi sobie pierwszy raz to zmieniłem, bo po prostu zapomniałem. Generalnie grajcie na adrenalinie, turbosprężarka się aż tak mocno nie przydaje. Tutaj widzicie też pancerz tego ISA 4 i ile się z nim męczymy, żeby jednego ISA 4 zabić. Jest to bardzo długo, także ten nerf na HP jest jak najbardziej zasłużony, ten czołg jest naprawdę OP. I zobaczcie, ile go jest w randomach, tak? Pancerz jest naprawdę przepotężny na tym pojeździe i dobrze, że nerfią też to HP jest, troszkę będzie łatwiej ubić takiego ISA 4. Oczywiście model pancerza macie w tym momencie na ekranie. Jest on, tak jak widzicie, bardzo, bardzo twardy. To jest niby tylko 160 nominalnej wartości na kadłubie, natomiast pod tym kątem to jest ponad 300-310 wartości efektywnej, która jest bardzo trollowa i naprawdę potrafi mocno odbijać te pociski. Oczywiście czołgi na hitach, jak na przykład T-110T5, będą na spokojnie przebijać te górne płyty te pancerza. Tutaj ktoś się zastanowi, czemu nie strzeliłem, gram na telefonie. Nie lubię grać na telefonie, wolę grać na komputerze w Blitza i tutaj to był taki strzał, który by wszedł, gdybym grał na telefonie, gdybym grał na komputerze.
Mobilność tego czołgu nie powala, to znaczy to nie jest to samo, co macie u ISA 7, który popyla sobie 50 na godzinę, jak się rozpędzi. Nie, ten czołg jeździ za 40, nie jeździ aż tak szybko, obraca się może trochę szybciej od ISA 7, który akurat obrót ma dosyć wolny, natomiast nie jeździ on aż tak szybko, to mobilność nie jest taka fajna, natomiast też to nie jest aż taki muł jak w przypadku na przykład S100, tak? To nie, to jeździ jednak szybciej, jest to rosyjski med. Działo tego czołgu nie jest najlepsze pod względem DPM-u, macie go tylko 2600. Parametry działa również macie na ekranie. Za to penetracja jest bardzo dobra, 340 bądź 330, nigdy nie pamiętam, na goldzie. On posiada, to jest bardzo dużo i to pozwala przebijać czołgi bez problemu, takie jak S100, w przód wieży i tak dalej, także tak jak widzieliście tego D95 Golda mogłem przebić praktycznie wszędzie po przodzie, mogłem sobie wymierzyć i zrobić z nim co chcę, także to jest bardzo, bardzo fajna jest ta penetracja właśnie na Goldzie. Tu w tle leci oczywiście moja bitewka, którą rozegrałem tutaj. Tu będzie niestety od razu komuś zaspoileruję przegrana i licznik uszkodzeń po lewej na górze wcale nie wskazuje prawidłowo, bo tam weszło parę blindów, chyba w tą Godzillę na dwa mi się udało trafić. Także jest około 3800 uszkodzeń na obecny moment. Tutaj macie też kolejny wynik grania na telefonie. Ten Sheridan dingnął. Jak się pewnie spodziewacie, ta gra jest przegrana. W takich sytuacjach ważne jest, żeby skończyć tego lighta, dlatego będę go fokusował. Natomiast tutaj właśnie lekki spoiler, tą bitwę przegram. Ten Sheridan będzie jeszcze jakoś głupio to odbijał. Tak jak widzicie, ding właśnie tego ISA 4 ode mnie. Powinien normalnie przebić, no ale to jest IS 4, który prezentuje taki ruski pancerz. Znowu się odbiłem od Sheridana, od garnka ricoszet poszedł. Także no nie było to za ciekawe. I to jest taki wynik, co możecie powiedzieć, o 4000 to dla niektórych to może być dużo, dla niektórych to może być normalnie. Natomiast tutaj właśnie jest wynik 4200 uszkodzeń i powiem wam, że to jest każda bitwa na ISie 4 w ten sposób wygląda, jakby rzadko kiedy robię mniej niż 2,5 tysiąca na ISie 4. To jest po prostu taki czołg, który właśnie takie uszkodzenia robi. Tutaj niestety bitwa przegrana, no nasza drużyna dosyć słabo zagrała, tak jak możecie zobaczyć. Wynik 4200 uszkodzeń. Przejdziemy teraz do kolejnej powtórka na mapie Himmelsdorf.
Kolejne powtórki.
Wyborne losowanie dla ISA 4 na dziewiątki, na świetnej miejskiej mapie. Tutaj powiedziałem właśnie mojemu składowi, żeby pojechał na stronę ciężkich. Zobaczcie na losowanie. Mamy ISA 4 i E5, dwa potężne czołgi ciężkie. A oni mają M6 Joch i T57 Heavy. No matchmaking był dosyć łaskawy, mamy dużo mocniejsze czołgi. Też jak Panzer S to jest mocniejszy od Gojiri na tą mapę oczywiście. Także tutaj łaskawy matchmaking, to się może zastanowić, czemu jedziemy tak agresywnie, bo zobaczyłem, że po drugiej stronie zostały wyspotowane czołgi, zresztą tutaj też nic nie spotnięto, nie spotnęliśmy na początku, co oznacza, że oni po prostu pojechali na drugą stronę. Zobaczcie, tutaj prawie trafiłem tego Jocha jeszcze jak uciekał, więc bardzo szybko nam się udało agresywnie wyjechać.
No i zobaczcie, tutaj widać pięknie pancerz wieży naszego ISA 4, ten Joch na mnie wychyla. Ja mogę spokojnie wierzyć po X-spotach, on mi nic nie może zrobić, może się tylko schować, bo wie, że dostanie w garnek. Gdybym grał na komputerze, najprawdopodobniej w ten garnek by dostał. Nasze medy umierają, co nie jest dobre, bo nikt nie kazał im tam jechać na dobrą sprawę. Powiedziałem, żeby pojechać na ciężkie, tak jak reszta składu. Nie róbcie tego co medy. Generalnie zawsze jeźdźcie ze swoim składem na takiej mapie jak Himmelsdorf, ponieważ właśnie można zostać łatwo spuszowanym. Tutaj się bawię z tym Jochem, próbuję go trafić w ten garnek. Niestety odbiłem się od wizjeru jakimś cudem. No, zdarza się. I teraz tak czekam, co się dzieje. Teraz widzę, że ten Joch wychyla i będzie strzelał do naszej beczki, która jest po prawej stronie za chwilę. Także ten Joch właśnie tutaj się na nią patrzy, strzelił raz, on ma dwustrzałowy magazynek, strzelił drugi. Ja już widziałem, że jak strzeli dwa razy, to po niego jadę, ponieważ należy go spuszować. On ma dużo gorszy DPM, on ze mną w 1 na 1 by nie wygrał, ten M103 też mu niewiele pomoże stamtąd. Także jadę teraz na tego Jocha, dałem mu penkę. I on, patrząc na to, że ze mną nie wygra, jedzie po AMX 50B. No, na AMX-u tego AMX-a bym się bardzo wkurzył, tak jak zresztą ten AMX później się zdenerwował, natomiast to jest bardzo dobre zachowanie, ponieważ ten AMX, znaczy ten Joch coś jeszcze po sobie zostawi w tej bitewce, a tak to by po prostu się wywalił. No tutaj udało mi się go skończyć, oczywiście też go spuszowałem, miałem dużą przewagę. Wynik jest 3 do 3, czyli walka 4 na 4 teraz. Teraz jest 3 na 4 z naszej strony. Natomiast naszemu Jagdpanzerowi chyba zaraz się uda wyjąć wafla i wyrówna wynik. Ja teraz będę klepał tego M103. Tutaj fajny strzał, odbicie od tyłu wieży i które weszło w silnik. Aha, T-115 skończyło wafla, bardzo to jest dla nas dobre. Tutaj chciałem strzelić z hajeka, no wiadomo, on się obrócił, to już nie próbowałem. Ktoś by się zastanawiał, czemu takie małe rolki. On włączył, to się nazywa pancerz reaktywny, który zmniejsza o 20% wszystkie uszkodzenia. Tutaj oczywiście go kończę. Jest właśnie wynik 2 na 2. Te widzę, że ten T-57 Heavy jedzie po naszego Jagdpanzera, dlatego olewam Tortoise'a, mogę od niego dostać pestkę, mi to tam nie zmienia praktycznie nic. Jagdpanzer strzeli raz w niego, ja niestety misnąłem, ale teraz widzę, że on dostał jeszcze jedną pechę, dlatego go zasłaniam bokiem, tak aby ten T-57 Heavy go nie mógł wykończyć. Niestety wykończył go Tortoise z drugiej strony, natomiast to dało mi trochę czasu, ten Heavy nie strzelił przez jakiś czas, także według mnie to było bardzo dobre zachowanie. Teraz muszę się schować tak, żeby nie obrywać od tego Tortoise'a i skończyć szybko T-57 Heavy, nie pozwolić mu oczywiście przeładować. No i muszę mieć na uwadze to, że ten Tortoise ma bardzo, bardzo wysoki DPM. Także muszę na to uważać, tutaj próbuję się kątować, chować dolną płytę. On mnie tutaj przebije jeszcze raz za 500, czyli rolka z perkiem, z tym wykrzyknikiem i próbuję się tutaj kątować, oczywiście on się znowu odbija. Zobaczcie, pod tak dużym kątem on nadal się ode mnie odbił. Teraz spróbuję schować swoją dolną płytę znowu i zobaczcie, ruszałem się na boki, on trafił w gąskę i po prostu się ode mnie odbił.
Ja tutaj się znowu skątuję, on się znowu odbija, wchodzi w gąskę za 0, tutaj jest już łatwy wynik, ja sobie ładuję golda, żeby go na spokojnie przebić i trafiam go w ten policzek i bitwa zostaje przeze mnie wygrana. 4200 uszkodzeń i 4 fragi, także taka dosyć przeciętna bitewka jak na ISA 4. Dobra bitwa na ISA 4 to jest 6000, bym powiedział. 4000 to jesteście w stanie robić tak naprawdę co bitwę tak dobrym pojazdem jak IS 4. Podsumowując, nerfy jak najbardziej zasłużone. Podoba mi się to, że Wargaming nerfi te pojazdy, dlatego że zmieni się trochę meta ciężkich. Tak naprawdę teraz na turniejach widywaliśmy tylko ISA 4 i E5, miejscami Kranvagna, może pogra wreszcie jakiś Joch, jakieś inne czołgi, może Wargaming da im szansę. Także to mi się nawet podoba. Przypominam o tym, że można wysłać mi swoje powtórki na maila, który jest w opisie. Ja Wam życzę miłego wieczoru i widzimy się w następnym odcinku.